Hej kochani, to znowu ja. Dostałam dwie przesyłki. Jedna od Moniki, druga nie jest podpisana, ale domyślam się, od kogo przyszła. Serduszka dla Was, żeście mi je wysłali. Wy już pewnie wiecie od kogo, bo będziecie mieć to w opisie filmu. Czekajcie. Sobie tylko otworzę. O, śliczna kartka Wesołych Świąt. O! Prawdziwie radosnych świąt Bożego Narodzenia oraz uśmiechu i życzliwości na każdy dzień Nowego Roku życzy R. Mateusz. Mateusz, ja Ci bardzo serdecznie dziękuję za pamięć. Na kanał Mateusza Was serdecznie zapraszam. Mateusz jeszcze dorzucił zdrapkę kasy od Mikołaja i gwiazdkę z nieba. No może zacznijmy od gwiazdki z nieba. Tych liczb szukamy. Jeszcze raz bardzo Ci serdecznie dziękuję za pamięć. Mateusz słynie z talentu, ze świetnych filmików. Kto jeszcze Mateusza nie zna, to radzę zajrzeć. Naprawdę warto. No, a jak tu nic nie będzie, to oczywiście nie ma się czym przejmować. To są zdrapki. Nie każdy w nich siedzi. W sumie nikt w nich nie siedzi. Chyba że prezes Lotto, ale to on się chyba tylko modli, żeby nikt nic nie trafił. Dobra. Szukamy tutaj liczb i jeszcze pliku. Już święta coraz bliżej. O, jest wygrana. Po 24 będziemy na pomnożenie mieć. A co się po 24 kryje? Piąteczka. Kontrolne OO. Bardzo, bardzo dziękuję. Teraz przejdźmy do przesyłeczki. Patrzcie, jakie ładne naklejeczki. Zresztą Mateusz też ładnie przyozdobił. Otwieramy kolejną przesyłkę. Coś ciężkiego mi się tu schowało. O, lizaczek.
I śliczna karteczka wesołych świąt. Bardzo dziękuję. Oraz życzenia. Świąt białych, białych, pachnących choinką, skrzypiących śniegiem pod butami, spędzonych w ciepłej, rodzinnej atmosferze, pełnych niespodziewanych prezentów, świąt dających radość i odpoczynek oraz nadzieję na nowy rok, żeby był jeszcze lepszy niż ten, który właśnie przemija. Życzę Monisia Drapie i Szaleństwo Gier. Bardzo Wam, kochani, dziękuję. Mam tutaj jeszcze dwie zdrapki, pieniędzy jak lodu oraz moc szczęścia. Kartka by starczyła, ale dziękuję je za pamięć i za zdrapeczki też, bo nie musieliście ich dokładać. Jest wygrana pod szesnastką. 21, drugi raz 16, 18, 31, 24. O, 20 zł. Dwa razy G. Na kanał Monisi i Sebastiana również zapraszam. Teraz moc szczęścia z numerkiem 47, a pieniędzy jak lodu było z dwunastką. O, jedyneczki nie ma, jedenastki nie ma, 31 nie ma, 16 nie ma, 6 w sumie, ale 16 też nie ma, 24, 30, 27, 14 i 8. Tutaj pusto, ale to nic nie szkodzi. Ja mam przepiękne karteczki i dwie zdrapeczki na pomnożenie. Jedną od Mateusza, a jedną od Moniki i Sebastiana. Do zobaczenia. Cześć!